Witajcie kochani. Zielony, gruby, mięciutki dywan, po którym można przechadzać się nawet bosymi stopami, nie brudząc ich, to marzenie tych, którzy chcą tę przysłowiową wisienkę na torcie. I żeby można ją było mieć, trzeba przejść kilka etapów, skupiając się na dokładnym i starannym ich wykonaniu. Trawnik można założyć poprzez zakup trawy w rolkach i jest to zapewne metoda najszybsza, ale nie najtańsza, lub z siewu. Metoda z siewu jest najbardziej popularna i najczęściej wybierana. Optymalny termin na wysiew to wiosna lub jesień, gdyż wówczas występują najbardziej sprzyjające warunki. Minimalna temperatura do kiełkowania nasion traw to od 6 do 8 stopni. Trzeba to wziąć pod uwagę. Za pierwszy termin do wysiewu można zatem przyjąć kwiecień. A teraz przejdźmy do etapów. Pierwszy etap, również w moim przypadku, to oczyszczanie podłoża ze starej darni, chwastów, kamieni, gruzu, plastiku i innych zanieczyszczeń.
Już na kamieniu nie będzie musiała rosnąć trawa.
Szczególną uwagę trzeba zwrócić na usunięcie uciążliwych chwastów wieloletnich, a w szczególności perzu. Jego korzenie bardzo szybko się rozrastają i potrafią zająć całą niemalże powierzchnię. Warto pilnie przyglądać się głównie pod kątem szkodników, np. pędraków, i na bieżąco je usuwać, gdyż one lubią żerować pod powierzchnią ziemi mniej więcej 10-20 cm w głąb, spożywając korzenie roślin, niestety uszkadzając nasze trawniki. Co by się stało, gdybym te pędraki zostawiła w tej glebie? No niestety, ale znowu miałabym w trawie placki, czyli puste miejsca bez trawy, bo te pędraki podgryzłyby mi korzenie tych traw. Podczas oczyszczania podłoża jednocześnie spulchniamy i napowietrzamy glebę.
Najlepiej zrobić to widłami z szerokimi zębami, ale zwykły szpadel też może być. Korzenie traw nie sięgają zbyt głęboko, więc spulchnianie na głębokości 20 cm spokojnie wystarczy, aby mogły się swobodnie rozwijać. Jeżeli nasza gleba jest zbyt ciężka i gliniasta, wówczas dla rozluźnienia dobrze jest dodać piasku. Natomiast do gleby piaszczystej dodajemy na przykład gliny, czy tak jak w moim przypadku ziemi kompostowej. Nie dość, że poprawimy jej strukturę, to wzbogacimy o życie mikroorganizmów.
Mimo tego, że wydobywanie takiego kompostu nie jest pracą najlżejszą, to powiem Wam, że lubię tę czynność. Jednak cieszy to, że mamy właśnie taką glebę, dobrą, tak naprawdę za darmo, gdzie wszyscy wiemy, jakie są ceny. Poza tym nie uzyskamy tak jakościowego kompostu, kupując gdziekolwiek. Lepszy kompost to ten własny. Wiemy, co tutaj wkładaliśmy do tej pryzmy.
Ja dodałam również perlitu, gdyż ta naturalna skałka zatrzymuje wodę i dzięki temu możemy zmniejszyć częstotliwość podlewania. Gdy podłoże mamy już przygotowane, możemy teraz przejść do najprzyjemniejszego etapu – wysiewu trawy. W sprzedaży dostępne są różne mieszanki traw, np. uniwersalna, samozagęszczająca, na tereny suche, sportowa, łąkowa. Mamy zatem w czym wybierać, aby dopasować mieszankę pod naszą glebę i nasze potrzeby. Jeżeli zależy nam na tym, aby trawa niejako nawoziła się sama, możemy wraz z trawą wysiać białą koniczynę, tak jak ja to zrobiłam. Ta roślina bobowata gromadzi w swoich brodawkach korzeniowych azot atmosferyczny, karmiąc nim korzenie trawy, a ta staje się soczyście zielona. Czyż to nie jest wspaniałe sąsiedztwo? Oczyszczoną, spulchnioną glebę należy przegrabić w celu wyrównania i dokładnego rozprowadzenia dodanych składników.
Jeżeli glebę mieliśmy bardzo zanieczyszczoną, to jeszcze na tym etapie zbieramy resztki tych zanieczyszczeń. Dobrze mieć blisko siebie jakieś wiaderko na te odpady. Ja, ponieważ dysponuję popiołem drzewnym, to przed wysiewem nasion posypuję nim nawierzchnię dla wzbogacenia gleby tym nawozem i odstraszenia szkodników. Ponieważ glebę pod wysiew trawy mam dość piaszczystą, to wysiewam mieszankę na tereny suche. Wiem również, że będzie to miejsce często eksplorowane szczególnie przez dzieci, dlatego dokładam trawę sportową. Do wysiewu możemy użyć siewnika albo zrobić to dawnym sposobem, czyli sypiąc po prostu z dłoni. Każda metoda jest dobra, ważne, żeby nasiona padły w miarę równomiernie, a w tym może pomóc siew krzyżowy, czyli najpierw wysiewamy nasiona w jednym kierunku, a potem prostopadle poprzecznie. Po wysiewie glebę dobrze jest ponownie wyrównać, przegrabić, tak aby jak najwięcej nasion znalazło się około 1 cm pod ziemią. Po tej czynności przeprowadzamy wałowanie lub ugniatamy sposobem gospodarskim, ubijakiem zrobionym z kołka i kawałka deski. Tak jak ja to robię. Taki zabieg zabezpieczy przed wywiewaniem nasion przez wiatr i zwiększy szanse na przyjęcie, na kiełkowalność i szybszy wschód. Teraz już pozostaje tylko zwilżyć delikatnym, rozproszonym strumieniem, najlepiej mgiełką, i taką wilgotność utrzymywać stale. Robimy to tak często jak możemy, ale co najmniej 2 razy dziennie. To oczywiście zapewni większy procent wschodów. A kiedy możemy spodziewać się pierwszych wschodów? To zależy od gatunku. Pierwsze źdźbła mogą pojawić się już po około tygodniu, natomiast na odmiany powolniejsze możemy czekać nawet 3-4 tygodnie. Bądźmy zatem cierpliwi, zapewniając tym nasionom stale wilgotne podłoże, a szybciej czy później doczekamy się pięknego trawnika, podkreślającego nasze rabaty, klomby, a także rekreacyjnej i wypoczynkowej części naszych ogrodów. Życzę sobie i Wam tego szybkiego pierwszego koszenia. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!